Założone ponad osiemset lat temu Olesno leży wśród rozległych lasów, w miejscu, gdzie można odpocząć od pośpiechu i zgiełku wielkich miast. Miasto Róż zachwyca nie tylko malowniczym położeniem i piękną przyrodą, ale też wspaniałymi zabytkami. Budzą one podziw i intrygują, nasuwając pytania. Jak powstała świątynia, która z lotu ptaka przypomina kształt róży? Dlaczego kościół ewangelicki nazywany jest fenigowym? Która kapliczka upamiętnia jedno z ostatnich spaleń na stosie w Europie? Pytania można by mnożyć, a przecież prócz śladów historii, na turystów i gości czeka tu mnóstwo innych atrakcji. Świetnie wyposażony akwapark Oleska Laguna, otwarte kąpieliska w Oleśnie i Starym Oleśnie, stadniny, szlaki piesze i rowerowe, ścieżki konne. To tylko niektóre atuty turystyczne zachęcające amatorów aktywnego spędzania czasu i odpoczynku na łonie natury do odwiedzania naszej gminy. Róża wśród lasów to Olesno, nazwana niegdyś Rosenberg, Różana Góra. Miasto o powierzchni piętnastu i jednej dziesiątej kilometra kwadratowego, otoczone pierścieniem lasów, głównie borów sosnowych, które przyciągają miłośników wycieczek pieszych i rowerowych, oferując ciszę i piękno natury. To właśnie lasy są elementem wyróżniającym Olesno wśród siedemdziesięciu jeden gmin Opolszczyzny, bowiem pokrywają one aż czterdzieści dwa procent terenu gminy. Bogactwo runa leśnego, to jest grzybów i jagód, przyciąga licznych zbieraczy z całego Śląska. Bardzo pozytywny wpływ na kształtowanie naturalnego krajobrazu mają zachowane wzdłuż niektórych ciągów komunikacyjnych cenne fragmenty zieleni przydrożnej, aleje dębowe i lipowe, które można spotkać w Łomnicy, Brońcu czy Wojciechowie. Na wzniesieniach progu Woźnickiego biorą początek liczne rzeki. Źródła mają tu Stobrawa i jej dopływy, Bzinica, Pieklisko i Wilcza Woda oraz Budkowiczanka z rzeką Dobrą płynące na zachód do Odry. Rzeki Łomnica i Prąd płyną na wschód do Liswarty, stanowiącej wschodnią granicę gminy. Dzięki czystym rzekom powstały stawy rybne w wielu miejscowościach gminy: Borkach Wielkich, Kucobach, Starym Oleśnie, Leśnej, Wysokiej i Boroszowie, Staw Żurawiniec. Prawie wszystkie te zbiorniki pełnią też funkcję rekreacyjną. Na terenach leśnych spotkać można liczne zwierzęta łowne, takie jak jelenie, sarny, dziki, lisy, kuny, tchórze, borsuki, bobry, wydry, bażanty, kuropatwy, a także zające i dzikie króliki. Wśród występujących tu ptaków są żurawie, czaple, sokoły, pustułki, myszołowy, jastrzębie, kanie czarne, puszczyki, błotniaki stawowe. W Boroszowie swoje miejsce odnalazły również orły bieliki. Oprócz licznych ścieżek rowerowych prowadzonych wzdłuż duktów leśnych, ważną rolę pełnią dwie ścieżki edukacyjne. Pierwsza o długości ponad siedmiu kilometrów swój bieg rozpoczyna w pobliżu kościoła Świętej Anny. Druga z kolei prowadzi turystów do Sobisza, wiaty na terenie leśnictwa Leśna, przystosowanej do rozpalenia ogniska i zorganizowania biesiady dla sporej liczby turystów. W Stadninach, w Borkach Wielkich czy też na Kamieniu w Borkach Małych miłośnicy jazdy konnej mogą wybrać się również konno wzdłuż traktów leśnych.
Ukryte w mrokach wieków i osnute mgłami legend dzieje Olesna sięgają zamierzchłych czasów, a ich rekonstrukcja jest znaczona licznymi zabytkami, z których niektóre zachowały się do dnia dzisiejszego. Najcenniejszym i zarazem najpiękniejszym obiektem sakralnym Olesna jest pątnicze sanktuarium Świętej Anny, prawdziwy klejnot architektury drewnianej. Jego powstanie sięga wieków średnich, gdy w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku postawiono niewielką, malowniczo położoną w lesie kaplicę otaczającą pień cudownej sosny, do której onegdaj napadnięta przez zbójców uciekła się oleska mieszczka, prosząc świętą Annę o ratunek. W tysiąc pięćset osiemnastym roku powiększono kościół i wzbogacono go późnogotyckim, drewnianym i polichromowanym ołtarzem z początku szesnastego wieku, przypisywanym mistrzowi Jakubowi ze szkoły słynnego Wita Stwosza. W siedemnastym wieku mistrz ciesielski Marcin Snopek dobudował do istniejącego sanktuarium pięć kaplic o wystroju barokowym. W ten sposób wyczarował oleską różę zaklętą w drewno, szlachetną perłę drewnianego budownictwa sakralnego nie tylko na Śląsku, ale i w kraju. Nieodłączną częścią kościoła Świętej Anny jest uroczysko Siedem Źródeł, do którego od wieków w czasie odpustów zmierzają utrudzeni pielgrzymi, aby ugasić pragnienie, umyć obolałe stopy i zaczerpnąć cudownej wody, którą zabierają ze sobą do swoich domostw. W sąsiedztwie stawu wybudowano bogate zaplecze turystyczne z ujęciem wody w kapliczce Świętej Anny i Świętego Huberta. Mostki, altanki. Drewniany pomost zwany Ścieżką Zdrowia przyciąga wielu amatorów wodolecznictwa. Można brodzić w czystej, źródlanej wodzie, pić ją, oddychać świeżym powietrzem, chronić się w altanach przed deszczem, a stoły i ławy pozwalają na biesiadę przy ognisku i specjalnie skonstruowanej wiacie grillowej. W pobliżu, wśród borów stobrawskich, wzdłuż malowniczego leśnego duktu, zbudowano kalwarię. czternaście stacji Drogi Krzyżowej rozmieszczone jest wzdłuż trasy od kościoła Świętej Anny do siedmiu źródeł. Kolejnymi drewnianymi kościołami w gminie Olesno, które warto zobaczyć, są kościół Świętego Rocha w Grodzisku, kościół Świętego Wawrzyńca w Wachowie, kościoły Świętej Marii Magdaleny w Starym Oleśnie oraz w Boroszowie, a także kościoły Świętego Marcina i Świętego Bartłomieja w Borkach Wielkich i kościół Świętego Antoniego w Sowczycach. Były i są one dowodem wielkiej wiary i pobożności mieszkańców Olesna, a przede wszystkim są skarbami drewnianej architektury sakralnej w gminie Olesno. Prostokątny rynek, z którego narożników wychodzą ulice biegnące niegdyś do murów miejskich, świadczy o średniowiecznym rodowodzie Olesna. Na podstawie planu Wernera, najstarszego z zachowanych, wiemy między innymi, że w centralnej części rynku, gdzie dziś stoją kolumna maryjna z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i figura świętego Jana Nepomucena, wznosił się niegdyś ratusz, a przed nim pręgierz oraz bogate kamienice mieszczańskie. Ratusz miejski był wielokrotnie odbudowywany, kilka razy trawiły go pożary. Budynek siedziby władz miejskich wybudowany w latach tysiąc osiemset dwadzieścia do tysiąc osiemset dwadzieścia jeden z późniejszymi przebudowami dostojnie stoi w południowo-wschodniej pierzei Oleskiego Rynku.
Jedynym śladem po oleskiej społeczności żydowskiej jest Kirkut przy ulicy Młyńskiej, w rejonie nazywanym niegdyś żydowską Szwajcarią ze względu na jego położenie w malowniczym zakątku miasta w dolinie rzeki Młynówka. Kirkut ogrodzony został ceglanym ogrodzeniem, którego fragmenty zachowały się do dzisiaj. Na terenie Kirkutu zobaczyć można dobrze zachowane macewy oraz żydowską kaplicę przedpogrzebową Bet Tahare, czyli dom oczyszczenia. Piękną nową elewacją przykuwa uwagę budynek Urzędu Miejskiego oraz Starostwa Powiatowego, wybudowany w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Historyczna duża sala posiedzeń Rady Miejskiej przyozdobiona jest oprawionymi w ołów witrażowymi oknami, które zachowały się do dzisiaj ze scenami pracy żniwiarzy, drwali przed kościołem Świętej Anny z motywem herbu powiatu Olesna i Gorzowa. Sąd Rejonowy w Oleśnie mieści się w budynku wzniesionym w latach tysiąc dziewięćset trzynaście do tysiąc dziewięćset piętnaście. Przedtem gmach sądu znajdował się na Gerichstrasse, obecnie Jaronia, za ratuszem miejskim. Naprzeciwko sądu rejonowego na miejscu dawnych koszar wojskowych stoi budynek Zespołu Szkół imienia Lotników Polskich. Przed drugą wojną światową mieściło się tu Królewskie Katolickie Seminarium Nauczycielskie, przekształcone w tak zwaną szkołę nadbudowaną. Po wojnie funkcjonowało tam liceum ogólnokształcące. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku przekształcone w zespół szkół, który w dwa tysiące dziewiątym roku został powiększony o dobudowaną część z pracowniami i potężną halą sportową. Pozostałością średniowiecznego Olesna jest niewielki fragment muru miejskiego przy obecnej ulicy Lompy. Od tysiąc czterysta czwartego roku miasto zostało otoczone murami obronnymi, co świadczyło o jego uporządkowanej zabudowie i przeprowadzonej lokacji. W małej i cichej uliczce Jaronia, w budynku osiemnastowiecznej barokowej kamienicy mieści się od dwa tysiące piątego roku Oleskie Muzeum Regionalne, które oferuje stałe wystawy takie jak Dzieje miasta Olesna oraz ekspozycje zmienne. W sklepiku muzealnym można nabyć pamiątki związane z miastem. W budynku mieści się też punkt informacji turystycznej. Dom Dziecka w Sowczycach znajduje się w historycznym budynku, dawnej siedzibie właścicieli wsi, hrabiów von Gessler. Pałac niegdyś otaczał piękny park, w którym stały pomniki ulubionych zwierząt hrabiego Gesslera, psa Tella i rumaka kawaleryjskiego. Nad panoramą Olesna oprócz wież kościelnych dominuje wybudowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wieża ciśnień. Powstała podczas modernizacji kanalizacji miejskiej w okresie międzywojennym. Oleska Laguna. Miejskie Centrum Sportu i Rekreacji przy ulicy Wachowskiej to kompleks sportowo-rekreacyjny, który tworzą kryta pływalnia Oleska Laguna, stadion miejski oraz kompleks boisk sportowych z programu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście. Oleska Laguna to nowoczesny, wielofunkcyjny obiekt rekreacyjno-sportowy, jeden z największych na całej Opolszczyźnie. Miłośnicy wody mają do swojej dyspozycji sześciotorowy basen sportowy o wymiarach dwadzieścia pięć metrów na dwanaście i pół metra i głębokości od metra dwadzieścia do metra osiemdziesiąt, wyposażony w dwa bicze wodne do hydromasażu oraz system dysz bocznych do hydromasażu podwodnego. Basen rekreacyjny do nauki pływania o wymiarach dziesięć i dwadzieścia pięć setnych metra na trzy metry i głębokości siedemdziesiąt pięć centymetrów Z dwoma biczami wodnymi do hydromasażu, brodzik dla najmłodszych z dwoma mniejszymi zjeżdżalniami, jacuzzi z hydromasażem, największą w regionie stusześciometrową zjeżdżalnię tunelową z efektami multimedialnymi. W strefie spa obiektu można korzystać z sauny fińskiej, sucha sauna i tureckiej, łaźnia parowa, groty lodowej oraz natrysków wrażeń. Ponadto w części rekreacyjnej do dyspozycji gości obiektu są gabinety hydroterapii, hydromasażu i odnowy biologicznej z biczem szkockim, masażem płaszczowym, wanną motylkową, a także solaria, groty solne, kafe bar oraz bufet. Obiekt jest w pełni dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Przyjezdni znajdą w Oleśnie i okolicznych wsiach wiele atrakcyjnych miejsc, w których można zrelaksować się, skosztować miejscowych specjałów, spędzić czas uprawiając sporty lub po prostu przenocować w dobrych warunkach i miłej atmosferze. W centrum Olesna przy ulicy Krzywej znajduje się hotel Olesno, którego głównymi atutami oprócz dogodnej lokalizacji i bazy fitness są klimatyzowane pokoje dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, parking objęty monitoringiem oraz sala konferencyjna wyposażona w nowoczesny sprzęt audiowizualny. W pobliżu drogi krajowej Bytom-Poznań przy ulicy Wielkie Przedmieście usytuowany jest hotel Aleksandra z czekającymi na gości miejscami parkingowymi objętymi monitoringiem. Na terenie hotelu znajduje się klimatyzowana restauracja słynąca z dużego wyboru tradycyjnych dań śląskich. Niedaleko Oleskiego Rynku w restauracji Ratuszowej znajdą coś dla siebie wielbiciele kuchni staropolskiej. Dodatkowym atutem restauracji są wieczory tematyczne przygotowywane z myślą o tych, którzy lubią łączyć jedzenie z zabawą. Ponadto restauracja przygotowuje również dania do kuchni domowej, gdzie można szybko i tanio zjeść zestaw obiadowy. Na peryferiach Olesna przy ulicy Kościuszki znajduje się pensjonat A S, gdzie główną atrakcją są korty tenisowe, boiska sportowe, a sezonowo odkryty basen i lodowisko. Gościniec na Kamieniu oferuje swoim gościom nie tylko nocleg, ale także możliwość jazdy konnej, miejsce na grill, park i mini zoo. Chwilę odprężenia zapewni gościom dobrze wyposażone spa. Do amatorów jazdy konnej kieruje swoją ofertę również ośrodek jeździecki w Borkach Wielkich. Na miłośników hippiki czeka poza miejscami noclegowymi sześćdziesiąt hektarów terenów nadających się do wszelkiego rodzaju jazd konnych. Należące do ośrodka rzeki i jeziora zadowolą spragnionych chwili relaksu wędkarzy i zwolenników aktywnych sportów wodnych. Zajazd Eliza proponuje gościom nocleg oraz dwa tory do gry w kręgle. Ponadto zajazd posiada klimatyzowaną salę w stylu retro, w której można zorganizować różnego rodzaju imprezy okolicznościowe. W Starym Oleśnie przy ulicy Kolejowej znajduje się ośrodek wypoczynkowy Anpol, którego największą atrakcją jest bliskość akwenów wodnych. Latem służą one do kąpieli, a zimą stają się lodowiskiem. Ponadto ośrodek oferuje kajaki, rowery wodne, pole do minigolfa, boisko do piłki plażowej i wiele innych atrakcji dla zwolenników aktywnego wypoczynku. Wielbiciele automobili mogą wypożyczać stare amerykańskie krążowniki szos. Również w Starym Oleśnie położony jest ośrodek wypoczynkowy Horn, gdzie znajdują się dwa stawy hodowlane z możliwością wędkowania.
Ośrodek wypoczynkowy Jawi usytuowany jest w jednej z najbardziej malowniczych części gminy Olesno w Kucobach. Tam, w otoczeniu lasów i akwenów wodnych, można skorzystać z domów kempingowych położonych w sąsiedztwie całodobowej restauracji i kawiarni. W Łomnicy, widoczny z drogi krajowej Bytom-Poznań, znajduje się pięknie odrestaurowany budynek byłej szkoły, obecnie mieszczący w sobie dom weselny Villa Rosa. Budynek otaczają wypielęgnowane tereny zielone, na tle których nowożeńcy mogą upamiętnić pierwsze chwile wspólnego życia w nastrojowych sesjach zdjęciowych. W Świerczu przy ulicy Weselnej znajduje się otoczony pięknym ogrodem dom weselny u Wąsińskich. Oprócz smacznej kuchni oraz dobrze wyposażonych pokoi, ośrodek może pochwalić się kortami tenisowymi, które stanowią dodatkową atrakcję dla gości obiektu.